Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami dzisiaj serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na trzeci tydzień maja na 12 znaków zodiaku. Oczywiście w dalszym ciągu konkurs trwa. Osoby, które będą subskrybować mój kanał, z tych osób będę zawsze jedną osobę losować pod koniec miesiąca i ta osoba będzie miała ze mną sesję tarota za darmo. Więc zaczynamy dzisiejszy horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno w tym tygodniu może ktoś zawrócić ci w głowie, możesz się zakochać. Będzie to taki wyjątkowy tydzień dla niektórych, a dla niektórych, niektórzy z Was muszą uważać, żebyście w jakiś sposób też nie byli oszukani w uczuciach, w miłości. Być może jest jakaś osoba, która po prostu będzie wami manipulować, kręcić, będzie chciała wykorzystać wasze uczucia, dobre zamiary, więc bądź też czujny i uważny, też nie do końca wiesz. Jeśli chodzi o zdrowie, no to mogą was dopaść jakieś takie lekkie niedomagania, ale to nic poważnego. Bardziej będziesz za czymś tęsknił, bardziej mogą być to takie lekkie stany depresyjne. Być może też będziesz planował jakąś podróż, będziesz gdzieś bardzo chciał pojechać i będziesz też, być może też czekasz na kogoś, więc dlatego możesz mieć właśnie takie lekkie stany depresyjne. Jeśli chodzi o pracę, to na pewno ruszy Wam, na pewno będziesz miał duże możliwości, duże szanse i wszystko od Ciebie zależy, jak to się w pracy poukłada, ale naprawdę będzie bardzo, bardzo dobry tydzień, jeśli chodzi o pracę, no i o finanse tak samo. I kartą tygodnia jest pustelnik. No to będziesz się trochę tak czuł przygnębiony, osamotniony, aczkolwiek niektórzy z Was będą musieli właśnie zaopiekować się starszymi osobami. <clears throat> <clears throat> To by było na tyle dla koziorożca. Byk. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to nie będzie to koniecznie dobry tydzień. Będziesz walczył z jakimiś uczuciami, będą jakieś problemy powstaną u partnerów, a będziesz musiał podjąć jakieś decyzje. Być może niektórzy z Was są oddaleni od siebie, będziecie po prostu tęsknić, będziecie różne rzeczy przemyślać co do waszego wspólnego związku, czy warto dalej być ze sobą, czy warto być z tą osobą. Taki trochę tydzień pod znakiem zapytania. Jeśli chodzi o zdrowie, tu nie widzę jakichś większych problemów. Co niektórzy z Was, którzy udadzą się do lekarza, to na pewno otrzymają bardzo dobrą fachową opiekę i opinię lekarską. Jeśli chodzi o pracę, wyłania się nowa możliwość, nowa perspektywa w pracy i w finansach. Na pewno będzie dobrze i stabilnie. No, tydzień będzie bardzo, bardzo dobry, jeśli chodzi o pracę. Wiele z Was też będzie chciało pracę zmienić. Wiele z Was będzie też chciało w tym tygodniu gdzieś wyjechać za pracą. A kartą tygodnia jest trójka mieczy, więc co niektórzy, którym się w związkach źle układało, na pewno te związki zakończą, zawieszą i też możecie spodziewać się niekoniecznie dobrych wiadomości. To by było na tyle dla byka. Następnym znakiem zodiaku jest panna. Panna. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to też panna będzie przerabiać jakieś właśnie problemy w związku, będzie też walczyła z uczuciami, zajdą jakieś takie nieoczekiwane zmiany, jakieś oddalenia, zranienia. Będzie Wam brak takiej odwagi do podjęcia jakichś takich decyzji. Nie jest to dobry tydzień, jeśli chodzi właśnie o sprawy uczuciowe. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno jakieś problemy zdrowotne, którzy mieli od dłuższego czasu, się zakończą. W pracy bardzo dobrze, na pewno dużo z Was powróci do pracy. No i też możecie się spodziewać, że ktoś może, kogo dawno żeście nie widzieli, może Was właśnie odwiedzić.
Jeśli chodzi o finanse, to dosyć stabilny tydzień, a kartą tygodnia jest królowa buław, więc możesz liczyć na wsparcie osoby spod znaku barana. No i też przed Wami jest nowy początek, coś zaczniesz nowego, coś, co będzie bardzo dobre w Twoim życiu. No i oczywiście niektórzy z Was mogą zacząć nowe prace. To by było na tyle, jeśli chodzi o panny. Dziękuję za uwagę. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie to taki tydzień bardzo wypełniony uczuciami. Aż te uczucia będą wypływać. Będziecie bardzo szczęśliwi. W rodzinach będzie się bardzo pozytywnie układać i w związkach. Jeśli chodzi o zdrowie, to przed Wami są zmiany. Niektórzy z Was, którzy właśnie od dłuższego czasu mieli jakieś problemy zdrowotne, więc te problemy mogą się zakończyć. I niektórzy z Was też mogą właśnie udać się do lekarzy, ale co by się nie działo, to te problemy będą zakończone. Wiele z Was w perspektywie, ja widzę, że też wyjedzie gdzieś do sanatorium i to właśnie mogą w tym tygodniu zapaść takie decyzje, jeśli chodzi o sprawy właśnie takie zdrowotne. Jeśli chodzi o pracę, możecie mieć trochę jakieś konflikty, jakieś przejścia w pracy, ale nie możecie odpuścić, musicie stać przy swoim, bo dlatego, że po waszej stronie będzie racja. I kartą tygodnia jest as buław. Dostaniecie jakąś bardzo dobrą wiadomość, na którą czekaliście, będziecie bardzo szczęśliwi. Przed wami jest jakiś nowy początek, bardzo korzystny czas, jeśli chodzi o wodnika. To by było na tyle dla wodnika. Bliźnięta. Uczucia, zdrowie, Praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno wiele z Was w tym tygodniu, u których się niekoniecznie układało, więc widzę, że dojdziecie do porozumienia z partnerem, z partnerką, że w końcu te wasze konflikty będą w uczuciach zażegnane i wiele spraw sobie wyjaśnicie. Jeśli chodzi o zdrowie, to też widzę, że no mogą Was dopaść jakieś takie niedomagania i właściwie widzę, że będziecie musieli podjąć jakieś decyzje co do dalszego leczenia, ale co by się nie stało, to i tak wszystko u Was się poukłada i na pewno te problemy zdrowotne będą zażegnane. W pracy no musisz rozwinąć horyzonty, co niektórzy. Nie możecie stać w miejscu, bo co stoi w miejscu, to się cofa. Musicie po prostu pokonywać, douczać się, iść do przodu, a w ten czas wszystko się u Was poukłada. No i dosyć taki stabilny tydzień, jeśli chodzi o finanse, a kartą tygodnia jest As Mieczy, więc zaczniesz coś od początku, ale też musisz uważać, żeby ktoś ciebie nie oszukał, żebyś nie popadł w sieci jakiegoś właśnie takiego oszustwa. <clears throat> To by było na tyle dla bliźniąt. Teraz będzie waga. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno wiele z Was w tym tygodniu osiągnie to, co chce i niektóre pary, które od dłuższego czasu nie układało się tym parom, na pewno wasze relacje się zakończą, dobiegną do końca. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę, że wiele z Was pokona swoje problemy zdrowotne. W pracy będzie się naprawdę układać, będzie rewelacja, spełnią się wasze jakieś marzenia. Niektórzy z Was może dostaną właśnie stanowiska, awanse, na które czekaliście. No i w finansach będzie też bardzo stabilnie, a kartą tygodnia jest dziesiątka pucharów. No to możecie liczyć na wsparcie rodziny, na wsparcie przełożonych. No i niektórzy z Was mogą dostać zaproszenie na jakieś przyjęcie. Może odwiedzicie właśnie bliskich, przyjaciół, jakieś spotkania czekają Was rodzinne. To by było na tyle, jeśli chodzi o wagę. Dziękuję za uwagę. Żywioł ognia. Baran. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz przechodził bardzo sympatyczny tydzień. Widzę, że czekają Was spotkania, odwiedziny, ale też uważaj, żeby w Twojej relacji nie pojawiła się osoba trzecia. No, chodzi właśnie o takie trójkąty małżeńskie. No, przez taki tydzień możesz się na przykład dowiedzieć, że mąż zdradza, żona zdradza. No po prostu uważajcie właśnie na takie właśnie informacje. Jeśli chodzi o zdrowie, to możecie trochę nie dolegać i też co niektórzy muszą uważać, żeby nie uwikłali się w jakieś uzależnienia używki. Jeśli chodzi o pracę, to tu wszystko będzie bardzo dobrze. Niektórzy z Was wyjadą za pracą. No i jeśli po prostu nie miałeś pracy, szukałeś pracy, to widzę, że tą pracę właśnie znajdziesz i jakieś sprawy, które stały w miejscu, to ruszą z kopyta. No wszystko się w pracy, w finansach poukłada. I kartą tygodnia jest dziesiątka mieczy. Jeśli będziesz w tym tygodniu robił jakiś zakup, to na pewno on będzie udany. Jeśli w tym tygodniu będziesz przeprowadzał jakiś zabieg medyczny, to te zabiegi medyczne będą dobrze przeprowadzone i udane. To by było na tyle, jeśli chodzi o baranka. Teraz czytamy dla lwa. Lew. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to widzę, że jesteś na takich poświęceniach. Poświęcasz się, no i myślisz sobie w imię czego. W związkach, którym się nie układało, to na pewno wiele z Was te związki zawiesi, jakby zakończy relacje. Jeśli chodzi o zdrowie, to może coś się dziać, może być jakieś po prostu takie niedomagania, ale te niedomagania, one szybko, jeśli w porę zareagujesz, to na pewno szybko pokonasz ten problem zdrowotny. Co jeszcze widzę, że niektóre panie spod tego znaku mogą się dowiedzieć, że w perspektywie będą mamusiami, to znaczy wiadomość o ciąży możecie się dowiedzieć. Jeśli chodzi o pracę, to w pracy będzie bardzo dobrze, spełnienie marzeń. Jeśli właśnie czekacie na jakieś awanse, to te awanse dostaniecie, podwyżki, zmiana pracy na lepszą. No i właśnie w finansach też dosyć stabilnie, a kartą tygodnia jest dziesiątka pucharów. To wiele z Was też właśnie może się wybrać w odwiedziny do rodziny. Jakieś czekają Was takie bardzo sympatyczne i miłe <clears throat> spotkania rodzinne. To by było na tyle, jeśli chodzi o lwa. I teraz zaczynamy czytać dla szczelca. Szczelec. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz dużo myślał, rozmyślał i na pewno w waszych związkach jest dużo do zrobienia, dużo po prostu ustępstw musi być, dużo kompromisów i na pewno jeszcze dużo pracy nad związkiem. Jeśli pokonasz to, to naprawdę będzie to dobre i w perspektywie będziesz szczęśliwy, ale trzeba dać szansę temu związkowi. Jeśli chodzi o zdrowie, no to możesz trochę nie domagać na serce, na układ krążenia, więc nie stresuj się, nie denerwuj. No i niektórzy mogą przeżywać jakieś ukryte miłości w tym tygodniu, jakieś ukryte takie, które nie mogą właśnie na światło dzienne wypłynąć. Jeśli chodzi o pracę, to wiele z Was w tym tygodniu zakończy pracę, no i będziecie rozglądać się za jakimiś nowymi posadami. I wiele z Was też w pracach mogą po prostu ludzie odejść z pracy, zwolnić się, no po prostu będą w pracy rozstania. A kartą tygodnia jest dziesiątka pucharów. No to też czekają Was sympatyczne spotkania przyjacielskie, rodzinne. Możecie być gdzieś zaproszeni na jakąś uroczystość. No dosyć sympatyczny tydzień. Dziękuję za uwagę i to by było na tyle dla Szczelca.
Żywioł wody. Rak. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno w związkach będzie bardzo dobrze się działo. Będziecie mieli jakieś wspólne plany, będziecie się zastanawiać nad wyjazdem, ale wiele par małżeńskich, par postanowi, że z waszego związku powinno zrodzić się potomstwo. Na pewno będziecie planować przyszłe potomstwo, dzieci, na pewno jakieś zapadną decyzje co do takiego tematu. Jeśli chodzi o zdrowie, to też możecie jakieś mieć problemy zdrowotne i na pewno dla własnego dobra będziecie musieli jakieś sprawy pozamykać, poukładać, żeby po prostu wyleczyć się. Być może będziecie musieli wziąć jakiś urlop, odpoczynek, no coś z tym związane. No ale to wszystko dla waszego dobra. I jeśli chodzi o pracę, to na pewno wiele z was powróci do pracy, do swoich obowiązków, do stanowiska, no i też będziecie mieli bardzo sympatyczne spotkania w pracy. A kartą tygodnia jest dziesiątka buław. No to ten tydzień to właśnie czeka was taka wytężona praca, dużo pracy, ale przez to będziecie mieli dobre zyski i to, co będziecie robić, to na pewno będzie wynagrodzone i na pewno będziecie mieli z tego dużą korzyść. To by było na tyle dla raka. Teraz czytam dla skorpiona horoskop. Skorpion. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będziesz ukrywał jakiś związek, będziesz ukrywał miłość. Będą to właśnie takie nieformalne relacje, albo będziesz po prostu, będzie ci się ktoś podobał, no i jeszcze będzie ci brak odwagi, żeby do tej osoby w jakiś sposób podjąć z nią rozmowę, wyznać jej miłość, uczucia, więc No wszystko pójdzie w dobrym kierunku, jeśli się zdecydujesz na wyznanie, dlatego że z tego może coś właśnie się zrodzić. Jeśli chodzi o zdrowie, musisz uważać na zdrowie. Mogą być jakieś problemy zdrowotne. Nie możesz tego bagatelizować, musisz to skontrolować z lekarzem i jeśli to skontrolujesz, na pewno wyjdziesz ze swoich problemów zdrowotnych i wszystko będzie dobrze. Jeśli chodzi o pracę, to widzę, że wiele z Was powróci do pracy, spełnienie nierealnych marzeń, możecie w tym tygodniu też awansować, możecie mieć podwyżkę, a kartą tygodnia jest piątka denarów. No to też uważaj, żeby ktoś cię nie oszukał, nie okradł i nie szalej z finansami, żeby wszystkiego nie stracić, bo zabraknie ci pieniążków. To by było na tyle dla Skorpiona. Ostatnim znakiem są ryby. Ryby. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz ukrywał jakąś miłość, będziesz bardzo tęsknił za kimś, za czym i wiele z Was w tym tygodniu może wejść w jakieś takie nieformalne związki. Czekają Was jakieś romanse. Jeśli chodzi o zdrowie, to tu też nie bagatelizuj, bo wyjdą jakieś problemy zdrowotne. Musisz to skonsultować z lekarzem, żeby po prostu z tego coś gorszego nie powstało. Ale widzę, że jeśli nie zbagatelizujesz, jeśli po prostu w porę będziesz miał pomoc, to wszystko dobrze się skończy. Jeśli skończy, to znaczy wyjdziesz, pokonasz swoje problemy zdrowotne. Jeśli chodzi o pracę, to też mogą być jakieś problemy w pracy. Będziesz musiał zawalczyć o swoje, będziesz musiał zawalczyć o pracę, o stanowisko. No i jeśli to zrobisz, nie będziesz bierny, to na pewno osiągniesz to, co chcesz. I kartą tygodnia jest dziewiątka mieczy. No, czegoś się bardzo będziesz bał. Będziesz miał jakieś problemy. I karty mówią, że strach przeszkadza w pokonywaniu problemów, więc musisz działać, musisz iść do przodu, bo wszystkie sprawy ci się poukładają i wszystko pokonasz. Ze wszystkich problemów wyjdziesz, ale nie możesz się bać. Musisz walczyć o swoje i nie cofać się. Tak dobiegliśmy do końca naszego horoskopu. Dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam już wkrótce w następnym odcinku. Dziękuję.